Voltek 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 Voltek

Remis, że jeszcze dają radę remis, się tak ruszać Remis, remis! No na pewno! Miejcie linka! Dokrypka! Już wiem, czy mógłby trzymać, ale było pieścić. Parkower! Cicho, cicho, co jest? Parkower! Na co? Zabyl! Mamy dogrywkę! O kurde! Do Jedna! nie powiedział nie czasu do trzech, do trzech do czystych do czy, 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 trafień proszę ]huh Państwa. Trzy czyste trafienia wygrywa ten rycerz. Przypominam, że są to finały walk bojowych, rycerzy późnych. Ciężko zbrojnych. Wczoraj 19 rycerzy. Walczyło najpierw w ćwierćfinale. Później w półfinale, a teraz już mamy właśnie ścisły pop, pop. finał. Ale to było już nie w w Dobra, walczycie dalej. Gotowy? Gotowy? Poświęć nie liczymy. Trzy sty nie trafiono. Gryfin Pierwsze było trafione. No, ja. trafił. Nie, nie. Pierwsze, Pierwsze było Wojtka. Dobra, jeden punkt dla Wojtka. Jeden punkt dla Wojtka. Gotowy? Walka. Dobra. Nie było, po tarczy. Po tarczy. Mogę włączyć filmik, jak chcecie. Jakby to Jakie emocje! E Dobra, proszę Państwa, sędziowie, wszystko jest nagrywane. W razie czego później Was znajdą. Nawet z Krakowa. Niech przyjeżdżają, nie boję się. <grym> Dobra, pójdę. Dobra. Pójdę. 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 to wypunktował. A co zrobić? Mam pecha. Dwa i drugi. Dwa jeden dla mimowa. Dwa jeden dla Wojtek! Dobra, nie ma co wybrać z tego presji. Musi się spokojnie.